Witajcie moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chyba będzie taki troszeczkę pesymistyczny. Mam nadzieję, że w ogólnym rozrachunku wszystko się dobrze skończy, ale, ale niestety właśnie dowiedziałam się wczoraj dokładnie i wczoraj też dałam Wam posta na YouTubie, że mój kolega Grzegorz uległ wypadkowi. Został potrącony przez samochód. Co prawda operacja przebiegła pomyślnie, więc nie ma zagrożenia życia i to oczywiście najważniejsze. Natomiast no niestety dalsze wiadomości nie są najbardziej optymistyczne, ponieważ ma problemy z poruszaniem się, ma problemy z pamięcią i co najgorsze, nawet nie poznaje swojego dziecka, więc Więc aby teraz temu przeciwdziałać, trzeba podjąć jak najszybciej rehabilitację neurologiczną. Jak pewnie się domyślacie, nie jest to tania sprawa. W ogóle leczenie po takich wypadkach nie, nie należy do najtańszych. Miesięczny koszt takiej rehabilitacji, oczywiście w prywatnym ośrodku, bo państwowe nie oferują czegoś takiego, wynosi około dwudziestu tysięcy złotych miesięcznie, więc możecie się domyśleć, że mało kogo stać na, taki, na takie koszta miesięczne. Więc tak, więc w związku z tym, że znam chłopaka osobiście, znam jego rodzinę, postanowiłam, że zwrócę, zwrócę się o pomoc do Was, abyście w miarę swoich możliwości również wsparli, bo wydaje mi się, że chyba tak naprawdę każdy z nas mógłby się znaleźć w tej sytuacji. Jeszcze też nie wiemy, co przed nami i co nam życie szykuje. Oczywiście odpukać, aby nikomu nic złego się nie stało, ale prawda jest taka, że nigdy nie wiemy. I na tej drodze właśnie chciałabym Was prosić o to, abyście wspomogli tą zbiórkę na, na Grześka. Link oczywiście zostawię Wam poniżej. Docelowo, docelowa, docelowo zbiórka ma na celu uzbieranie siedemdziesięciu tysięcy. Na ten moment jest coś około dziesięciu. Także zbiórka dopiero wystartowała, więc mam nadzieję, że to też jest dobry wynik jak na ten moment, bo <clears throat> widzę, że naprawdę jego koledzy mocno się zaangażowali w to, żeby, żeby mu pomóc i to naprawdę aż zapiera dech w piersiach, że, <clears throat> że ludzie potrafią się tak zorganizować. <clears throat> Ym, więc, więc tak, więc liczę na pomyślne jakby zakończenie tej sprawy i liczę, że rzeczywiście uda się te pieniądze uzbierać, żeby, <clears throat> żeby tą rehabilitację chłopak mógł przejść jak najszybciej. Tym bardziej, no, że jest to młoda, młoda osoba i, i tak jak wspomniałam, no jeszcze ma dziecko na wychowaniu, także, także tak to wygląda. Dobrze, słuchajcie, także tyle prywatnych spraw, że tak powiem, z mojej strony. Dlatego, dlaczego powiedziałam, że ten filmik nie będzie zbyt optymistyczny? Nie tylko ze względu na, na właśnie na Grzegorza, natomiast powiem Wam, że ostatnio tak dużo rzeczy takich dociera do mnie, jeśli chodzi o sytuację w Polsce, co się teraz dzieje, że naprawdę napawa mnie to smutkiem i raczej takim pesymizmem, bo ja nie mam, nie mam nic przeciwko pomocy Ukraińcom i zdaję sobie sprawę z tego, że wojna to jest ogromne wyzwanie dla ludzi i ogromna tragedia. Natomiast nie do końca rozumiem położenie Polski w tym względzie tak mocnego zaangażowania w tą pomoc. I nie mówię absolutnie o tym, żeby tej pomocy nie udzielać, czy zostawić ludzi w potrzebie, bo nie, nie o to chodzi. Natomiast jak wejdziecie sobie, nawet może Wam podlinkuję stronę świadczeń, jakich dostają Ukraińcy, tylko dlatego, że są Ukraińcami, czyli muszą spełnić warunek, że są uchodźcą z Ukrainy, z Ukrainy, to powiem Wam, że ja bardzo bym chciała, żeby nasi emeryci, którzy pracowali po czterdzieści albo i więcej lat i dzisiaj stoją przed wyborem kupno leku czy kupno chleba, żeby takie właśnie świadczenia im przysługiwały. Bo to niestety jest bardzo smutny obraz i to nie będzie, nie, nie, nie będzie prowadziło do niczego dobrego, e, tylko będzie właśnie prowadziło do tego, że Polacy będą darzyli ich jeszcze większą niechęcią. E, I ostatnio nawet taki przypadek z mojego życia. Rozmawiałam z panią, która pracuje w bibliotece, co najlepsze w szkole, do której ja uczęszczałam. I tam również są e, uczniowie z Ukrainy. Powiedziała, że to nie jest wcale taka prosta sprawa, ponieważ oni też nie chcą się za bardzo polskiego uczyć i ja też się im nie dziwię, ponieważ oni są w takim potrzasku, nie wiedzą, czy zostaną w Polsce, czy będą wyjeżdżać do Ukrai- na Ukrainę z powrotem, czy może jeszcze gdzieś indziej będą się przenosić, więc to jest rzeczywiście niefajna sytuacja. Oni nie wiedzą tak naprawdę, na czym stoją i nie wiedzą, czy w ogóle jest sens uczyć się mm, polskiego. Rodzice też im różne wersje przedstawiają, więc oni są naprawdę w takim trochę dużym, w dużej niepewności i to nie, też nie jest nic dobrego dla, dla takiego ucznia. Więc powiedziała, że to nie są proste klasy i to niestety Też, słuchajcie, prowadzi do tego, że to te, też właśnie historia o tej, o tej mojej znajomej, która ma córkę i córka również chodzi do klasy z, z Ukraińcami i, i skarży się, że nauczyciele faworyzują tych uczniów, że Ukraińcy są faworyzowani, że, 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 że są lepiej traktowani. I uważam, że to jest naprawdę, słuchajcie, mega niesprawiedliwe, bo tylko dlatego, że ktoś jest Ukraińcem, bo ty, ty może nie tylko w cudzysłowie, yy, dlatego, że ma taką sytuację, dlatego, że jego kraj został zaatakowany, o wiadomo, on nie ma nic wspólnego z tym, tak? On jakby on nie zawinił jako jednostka. Natomiast no, taka jest sytuacja, taka jest sytuacja polityczna i tak naprawdę niewiele możemy z tym zrobić na ten moment. Yy, ale od razu takie naznaczanie, bo to jest Ukrainiec i powinien być lepiej traktowany, bo on ma źle, uważam, że jest nie, mega niesprawiedliwe w stosunku do polskich uczniów, bo jest cała, cała masa polskich uczniów, y, którzy również mają y, źle, są w rodzinach patologicznych czy alkoholowych, y, czy przychodzą głodni do szkoły y, i, y, i takiego wsparcia nie otrzymują bardzo często. I to nawet sobie możecie posłuchać historię ludzi właśnie dorosłych, którzy, którzy pochodzą z rodzin patologicznych, jak oni byli w szkole traktowani, traktowani. Nie tylko przez uczniów, ale przez nauczycieli, którzy nie bardzo się tym interesowali, bardziej za, za, zamiatali y, temat pod dywan niż cokolwiek z tym robili. Y, a taki dzieciak przechodził traumę, traumę. Y, a teraz po prostu z Ukraińców robi się wielkich bohaterów, y, którym należy po prostu y, wszystko rzucać pod nogi y, za darmo, no bo taka jest prawda. Zresztą zaraz wymienię Wam wszystkie świadczenia, bo nawet z ciekawości y, się zainteresowałam i sprawdziłam, co tak naprawdę przysługuje takiemu Ukraińcowi, który przyjeżdża do Polski, i może Wam od razu też powiem, że jak jestem przy tym temacie, bo wydaje mi się, że to jest dosyć interesujące, a chyba rzadko kto gdzieś tam patrzy i sprawdza, co tak naprawdę taki Ukrainiec może dostać. A więc tak, na wstępie, jeśli tylko będzie miał numer PESEL, o który nie jest jakoś trudno się postarać, dostaje jednorazowe świadczenie w wysokości trzystu złotych. pięćset plus na dziecko oczywiście mu przysługuje, jeśli oczywiście ten PESEL ma. Więc to jest jakby kolejne świadczenie, które przysługuje zarówno Ukraińcowi, jak i przysługuje Polakom. Kolejne świadczenie siedemset złotych miesięcznie, to jest świadczenie U N H C R, plus sześćset złotych na kolejną osobę. To świadczenie trwa przez minimum trzy miesiące, czyli może również trwać dłużej. Kolejne świadczenie, dwanaście tysięcy złotych, rodzinny kapitał opiekuńczy. Ja sobie oczywiście zerkam, bo nie, nie, nie jestem w stanie spamiętać tych wszystkich świadczeń. dwanaście tysięcy rodzinny kapitał opiekuńczy. Tutaj jest od drugiego dziecka, czyli na drugie dziecko i kolejne do lat trzech, bez względu na to, jaki dochód, jakim dochodem rodzina dysponuje miesięcznie.
czterysta złotych miesięcznie dofinansowanie do żłobka. Świadczenie rodzinne dziewięćdziesiąt pięć złotych na dziecko do pięciu lat, powyżej pięciu lat sto dwadzieścia cztery złote, natomiast z zaznaczeniem, że chodzi o rodziny z niskim dochodem. Kolejnie trzysta złotych dobry start na rok, na wyprawkę, tak zwan-, na tak zwaną wyprawkę. I słuchajcie, to co mnie rozwaliło kompletnie, że niektóre firmy proponują bezpłatny internet z telewizją. Warunek? Trzeba być uchodźcą z Ukrainy. Dlaczego te firmy nie proponują nic rencistom, którzy żyją po prostu za głodowe pieniądze, czy emerytom? Dlaczego oni nie mają takich świadczeń? To mnie zastanawia, nie rozumiem tego kompletnie, bo uważam, że nawet jeśli przyjeżdżają ludzie, oczywiście nie przyjeżdżają tylko ludzie młodzi, zdolni do pracy, przyjeżdżają również osoby starsze. Natomiast jeśli Ukraińcom przysługują takie same prawa jak Polakom, to niech Polakom przysługuje, przysługują takie same świadczenia jak Ukraińcom. Oczywiście inna sprawa, czy w ogóle Polska może sobie, może sobie pozwolić na takie świadczenia. Przypominam, że do Polski wjechało ponad dziewięć milionów Ukraińców. Więc oczywiście te kwoty, może ktoś powiedzieć, to nie są duże kwoty, natomiast sobie pomnóżcie przez dziewięć, czy osiem, czy siedem milionów, to już jednak robi wrażenie, więc nie wiem, czy nas na to stać jako, jako, jako Polskę, jako, jako kraj. Ja nigdy nie widziałam, żeby w takim, takiej pomocy świadczyli Austriacy obcokrajowcom, czy Niemcy, żeby w telewizji był tekst po polsku, było tłumaczenie po polsku, czy po, po, tur-, po turecku, bo przecież tutaj też jest cała masa Turków, jest cała masa ludzi z Bośni i tutaj nie ma żadnych w telewizji żadnych, żadnego tłumaczenia na ten język. Nie rozumiem, dlaczego w Polsce nagle jest. W kinach również. Ja nie spotykam tutaj filmów, gdzie jest tłumaczenie, czy jest film puszczany po polsku, albo po turecku, albo po bośniacku. Tutaj nikogo to nie interesuje. I tak samo w Niemczech. Oczywiście być może można coś znaleźć, natomiast no to już jest jakby, trzeba się postarać, trzeba iść na jakiś konkretny, powiedzmy, seans i iść do dużego miasta, żeby coś takiego w ogóle zobaczyć, tak? W Polsce, nawet w moim mieście wiem, że kino oferuje mm, Ukraiń-, filmy po ukraińsku. Więc, e, więc to jest oczywiście wszystko bardzo pięknie i miło, natomiast yy, dlaczego to nie przys-, nie przysługuje Polakom w innych krajach? Dlaczego inne kraje się aż tak bardzo nie troszczą o, y, o ludzi przyjeżdżających, którzy również przyjeżdżają często bez pieniędzy, są biedni, y, są z dziećmi i szukają lepszego życia i zaczynają kompletnie od zera, z jedną czasami walizką tego po prostu, co mieli, tak? Całego swojego dobytku. I tu jakoś się nikt tym szczególnie nie, nie przejmuje. Oni po prostu muszą sobie jakoś sami poradzić. A nie rozumiem, dlaczego jest tak, taka, taka nagle wielka pomoc i wielkie wsparcie dla Ukraińców, którzy jednego dnia wjeżdżają, biorą zasiłek i drugiego są już na Ukrainie. Albo po prostu to, swoje dary, które otrzymują, sprzedają na targach. Więc czy naprawdę to idzie w dobrym kierunku? Moim zdaniem nie. I troszeczkę się obawiam o nasz kraj, nie ukrywam. Ja zawsze byłam zdania, żeby zbyt dużo obcych w swoim kraju nie mieć, bo widzę po Niemczech, widzę po Austrii, jakie ma to skutki, jakie ma to konsekwencje. Właśnie takie jesteśmy otwarci, zapraszamy, proszę bardzo, wszyscy niech przyjeżdżają. No to naprzyje, na, na, naprzyjeżdżało Naprzyjeżdżali muzułmani, którzy wprowadzają swoje rządy, którzy robią swoje, swoje stowarzyszenia, swoje organizacje i tam żaden Austriak czy Niemiec nie ma wstępu, bo to w tym momencie już oni rozdają karty, oni tworzą swoje kasty, oni swoje, swo, tworzą swoje zgromadzenia i tam jest wszystko na ich zasadach. I to jeśli już, no to wtedy Austriak czy Niemiec musi się dostosować do nich, a nie oni do, do Niemca czy Austriaka. I boję się właśnie, że tak to może się skończyć w Polsce. Ja wiem, że jest bardzo dużo Ukraińców, którzy są rzetelni, którzy są pracowici. Zresztą też słyszę od znajomych w różnych firmach, jak, jak oni pracują. Ale no nie ukrywajmy, też jest sporo złodziejstwa. Wiem, że na przykład w mojej okolicy kradzieże bardzo mocno wzrosły. W firmach moich znajomych trzeba wszystko zamykać na klucz, bo, bo po prostu kradną, czego wcześniej nie było, kiedy, kiedy Ukraińców nie było. Więc no sporo się pozmieniało i niestety sporo się pozmieniało na, na złe. I mam nadzieję, że też Polacy trochę um, przejrzą na oczy, że to nie idzie wszystko w dobrym kierunku. Ja rozumiem oczywiście pomoc, ja rozumiem wsparcie, ja rozumiem ciężką sytuację, yy, natomiast no, u nas, słuchajcie, my nie jesteśmy Szwajcarią czy Liechtensteinem, yy, które są mega bogate, yy, tylko my jesteśmy no, po prostu przeciętnym europejskim krajem, yy, więc u nas też nie jest tak, że po prostu yy, z każdej strony płynie miód i mleko i, i każdy po prostu, kto wejdzie, może się w nim kąpać. No tak to nie wygląda. I też nie rozumiem właśnie ludzi, którzy tak bardzo hejtują tych, którzy próbują w jakiś sposób otworzyć oczy, bo ja, tak jak mówię, ja sama, jeśli tylko mogę, pomogę, jeśli tylko mam możliwości, Natomiast słuchajcie, dawanie całej listy świadczeń ludziom, którzy przyjeżdżają, to są też ludzie, którzy mogą pracować, którzy mogą cokolwiek zrobić. Nawet jeśli mają dostać to świadczenie trzysta złotych, to niech oni coś zrobią, niech oni się czymś wykażą. Nie wiem, nawet niech ulicę zamiecie, tak? Ale niech zrobi jakąś aktywność, bo uważam, że takie rozdawanie pieniędzy tylko dlatego, że wjeżdżam do innego kraju, jestem z Ukrainy, robi tak naprawdę krzywdę wszystkim, bo Polacy nie będą patrzeć na to przychylnym okiem, a to będzie tylko kwestia czasu, kiedy zacznie dojrzeć, zacznie dochodzić do, do takiej nienawiści. W szkołach już oni są lepiej traktowani, więc jakby już są, jakby, wiecie, ścierają się po prostu uczniowie, Polacy z Ukraińcami, bo jedni się czują bardziej odepchnięci, a drudzy, a drudzy bardziej faworyzowani. To nie będzie prowadziło do niczego dobrego, ale nie wiem, jak wy to widzicie, mnie to niepokoi, dlatego też postanowiłam, że nagram filmik na ten temat, bo jakby no leży mi gdzieś to na sercu, mam to w głowie. Ja też nie wiem, czy zostanę w Austrii, być może wrócę za jakiś czas do Polski i chciałabym, żeby, żeby moja rodzina nie czuła się poszkodowana, że teraz to Ukraińcy rządzą i oni są ponad nami, a my po prostu musimy się dopas- gdzieś dopasować, bo to chyba nie o to chodzi. Dajcie mi znać, proszę, co wy sądzicie na ten temat. <laughs> Ja już kończę moje wywody, bo jest to też taki dosyć, dosyć emocjonujący temat dla mnie. Myślę, że nie idzie to wszystko w dobrym kierunku i mam nadzieję, że, że jednak Polacy to zablokują. Tak jak nie jesteśmy otwarci na Afrykańczyków czy muzułmanów, bo Polska jest na tyle świadoma, że wie, z czym to się będzie wiązało, jeśli weszliby do naszego kraju. Tak myślę, że w przypadku Ukraińców bardziej powinniśmy otworzyć oczy. To nie jest tak, że to my jesteśmy jedną kulturą, to też nie jest tak, że cała historia poszła w zapomnienie, bo nie ukrywajmy, ale takie rzeczy nie idą w zapomnienie. Jakby, jakby nie było, jakby na to nie patrzeć, mimo że to nie są ludzie, którzy te zbrodnie wykonywali, mimo że oni mogą nie mieć bezpośrednio nic z tym wspólnego, ale z dziada pradziada to są ci sami, ci sami ludzie. To są tak samo jak Niemcy z dziada pradziada czy Austriacy. To wszystko zostaje gdzieś w pamięci. To zostaje gdzieś w, z, z tyłu głowy. Oczywiście oni też niechętnie o tym mówią, no bo są po prostu w sytuacji bez wyjścia, tak? Jakby są zdani na pomoc innych ludzi. Więc ciężko, żeby cokolwiek jakby zajmowali stanowisko w tej sprawie. Natomiast no, nie ukrywajmy, nikt, nikt takich rzeczy nie zapomina. To po prostu zostaje w głowie i to będzie, e, uważam, e, tak samo jak się ciągnie e, historia za Niemcami czy Austriakami, tak samo się ciągnie historia za e, Ukraińcami. E, I tego się po prostu nie zmieni. Czasu się nie cofnie i co się wydarzyło, to się wydarzyło, ale myślę, że większość ludzi po prostu te wydarzenia ma, bez względu na to, czy pomaga, czy nie pomaga.
Dobrze, kochani, także ja nie chcę się tu już tutaj nakręcać. Dajcie mi znać, jak Wy to widzicie, bo ciekawa jestem, czy macie podobne odczucia, czy widzicie to zupełnie inaczej, więc bardzo ciekawa jestem Waszych opinii. Do zobaczenia, hej!